Witajcie, ludziska. To ja, Franio Koliwogen. Ja jest do, o, no nie wcho, wchodziłem do was, ale dzisiaj muszę. Jest po świętach, dwudziesty siódmy grudzień. A, a popatrzcie, ludziska, jako mowa tej zimy piękną wiosnę. O, gady, jak widać, się paso tu na łące. I, i słonko, popatrzcie, ludziska, jak, jak pięknie świeci pewnie. Niedługo się będą dze, e, Ewa rozwijały. Także ludziska, nie traćcie nadziei w sens życia. Tylko bądźcie dobry myśli, o, optymistami. Jo, to się niczym nie przejmuje, jak się ludziska przejmują Polacy, e, e, tylko oni, oni na, nazykają, a to nie potrzeba tak nazykać. Trzeba się cieszyć życiem. Ja mam osiemnaście dzieci i córkę galeriankę na, na wychowaniu i do szkoły chodzę. I ja się cieszę życiem, choć brakuje, brakuje nieraz grajca, arów, ale ludziska, bądźcie dobrej myśli, bądźcie dobrej myśli, u, u, optymistami i, i nie narzekajcie, uśmiechnijcie się, nie warczcie jeden na drugich, jak to jest w, w tej Polsce teraz, jeden na drugiego warce i warcy. Ludziska, popatrzcie, jaki ten świat jest piękny. Cie, cie, cieszcie się zyciem. Ja, ja wam życzę wszystkiego dobrego w nowym roku, abyście byli weseli i się cieszyli życiem, a nie, nie narzekali. I popatrzcie jeszcze, ludziska, jakie tu są u nas piękne te tereny. Także ludziska, ja was zapraszam tu do nas. Przyjeżdżajcie tu do nas na ryby i grzyby. Przyjeżdżajcie, ludziska, tu do nas na grzyby, na ryby. Hej!